Są ustawieni, zorganizowani. łaga. Teraz groźnie. Brawo dla Borusa, bo tam już Miralas czekał jeszcze nie koniec tej akcji. Jest Dembele z Gorem. Felaini. Fertongen. Takie wyczekiwanie przez Belgiński. Na to żeby dotrzeć do końca połowy połusza bo jest bolary. Jeden moment, powiedziałem, trzeba czekać do końca. Może będzie taki moment, że strzelimy w bramkę. Błąd młodego, lewego obrońcy. Belgijskiego. Ale jak mądre zachowanie Smolarka. Modek powiedziałem, że to była akcja w twoim stanie. Zagnią. Poszedł za akcją Smolarek. A tutaj spóźniony z I Polska prowadzi 1-0. Ciężko, ciężko. Ale jest ta uprawniona bramka. I teraz musi być łatwiej, musi być lepiej. Mówiłem, że Ferhongen czeka, żeby sędzia zakwistał, a tutaj nie ma co czekać, trzeba grać. Posłuchajcie Państwo, jak pytują gola.